T V P trzy dodaj do ulubionych na swoim pilocie.
Rozpoczął się egzamin ósmoklasisty. Dziś uczniowie zmagali się z językiem polskim. Pierwsze zadania dotyczyły fragmentu pana Tadeusza Adama Mickiewicza, kolejne tekstu Przyjaciel Mądrości Tadeusza Płużańskiego. Najwyżej punktowane było wypracowanie. Uczniowie mieli do wyboru rozprawkę, w której powinni odnieść się do tezy, że w trudnej sytuacji człowiek poznaje samego siebie, lub opowiadanie dotyczące wspólnej przygody ucznia i wybranego bohatera literackiego. To już prawdziwa plaga. Kradzieże uli, całych pasiek, a nawet specjalistycznego sprzętu to problem, z którym borykają się zarówno zawodowi pszczelarze, jak i hobbyści. Kradzieże dokonywane są bardzo często przez wyspecjalizowane szajki, które później oferują na przykład rodzinę pszczele do sprzedaży po okazyjnej cenie, wywożąc je wcześniej wiele kilometrów od miejsca kradzieży. Pszczelarze apelują, by nie kupować pszczół z niepewnego źródła. Wodny plac zabaw w Parku Jordana, który został ukończony już w ubiegłym roku, a przez pandemię nie został uruchomiony, wreszcie zostanie otwarty. Gejzery i armatki zaczną działać pierwszego czerwca. Będzie to więc doskonały prezent na Dzień Dziecka. Nowa sezonowa atrakcja czynna będzie do września.
Region znajduje się pod wpływem Zatoki Niżu z nadmorza Północnego. Z zachodu na wschód przemieszcza się chłodny front atmosferyczny. W nocy początkowo zachmurzenie duże i całkowite. Na wschodzie i południu województwa miejscami przelotne opady deszczu, a wysoko w Tatrach śniegu. Wiatr słaby i umiarkowany, w górach dość silny. Na termometrach zobaczymy cztery stopnie w Zakopanem, pięć w Gorlicach, Andrychowie i Wadowicach. W Krakowie i Oświęcimiu sześć, w Olkuszu i Chrzanowie siedem. Jutro niebo będzie pogodne, powieje umiarkowany i porywisty, a wieczorem słaby wiatr. Najcieplej będzie jutro w Chrzanowie i Miechowie, termometry wskażą tam dwadzieścia stopni, w Krakowie, Olkuszu i Tarnowie dziewiętnaście, na Podhalu maksymalnie szesnaście. Ciśnienie początkowo będzie wzrastać, a przed południem lekko spadnie. Pogoda będzie korzystnie wpływać na nasze samopoczucie. Czwartek również zapowiada się pogodnie, jedynie na południu może popadać. Temperatura wyniesie od siedemnastu do dziewiętnastu stopni. W piątek maksymalnie piętnaście i więcej chmur, z których może przelotnie popadać. Powietrze w Krakowie jest dziś dobrej jakości.
Prawdziwe talenty nie znają granic.